Pewien słynny podróżnik powiedział, że niezwykłość tkwi w czynach, nie w osobowości. W końcu wyruszyłam, by zostawić swój ślad, odnaleźć przygodę. Jednak okazało się, że to przygoda znalazła mnie. W najczarniejszych momentach, kiedy życie przemyka nam przed oczami, odkrywamy coś. Coś, co daje nam siłę, by iść dalej, by nie poddawać się.
Pomocy! Uciskaj ranę!
Oddzieliliśmy się od Niechaj to takiego się wydarzy.
Mamy tu rannych! No dalej, doktorze! Pomóż nam!
Ani śladu Rota i Lary!
Jonah! Tutaj!
Pomocy! Jonah! Reyes! Na pomoc!
Muszę się wydostać. Na dół. Nie mogę tak umrzeć. Będzie bolało. O Boże. Nie. Nie, nie. Co to za miejsce? Co się z tobą stało? O, pochodnia. O nie. Pewnie to usłyszał. O cholera. Ach, muszę być ciszej.
Puszczaj! Zostaw mnie!
Wracaj! Wracaj! Ja chcę ci tylko pomóc!
Było blisko.
No chodź, pomogę ci!
Bardzo blisko.
Wracaj!
Wolę się nie zatrzymywać.
Chcę ci tylko pomóc!
O, o nie. Przypływ. Muszę się jakoś wydostać. Więcej ognia. Bogu dzięki. Co to za maszyneria? Muszę się stąd wydostać. Puszczaj, draniu!
Szalupa. Gdzie oni są? Pewnie poszli w głąb lądu. A, dobra. Powoli. Boże. W porządku. A? No dobra. Dam radę. Boże.
No dalej, dalej. Rzeczy same. Sam!
Musieli tędy przechodzić.
Sam? Rot? Czy ktoś mnie słyszy?
Muszę ich znaleźć.
Wygląda na opuszczone. Czy ktoś mnie słyszy? Odpowiedzcie, proszę.
A oto i mająca wkrótce osiągnąć światową sławę archeolog Lara Croft w swoim środowisku naturalnym. Jest właśnie w trakcie poszukiwań zaginionego królestwa Yamatai, ojczyzny wspaniałej Himiko, mitycznej słonecznej królowej, do której potomków rzecz jasna należę.
Sam. To poważna sprawa.
Przecież wiem, skarbie. Chciałam tylko nieco rozluźnić atmosferę. Wszyscy są tacy spięci. Czym ty się martwisz?
Jestem na dobrym tropie. Czuję to. Nie wiem tylko, czy inni mnie posłuchają. I czy w ogóle powinni.
Laro, nikt nie zna się na tym lepiej niż ty. Poważnie, nie mówię tak tylko po to, żeby cię pocieszyć. Ufam ci. Roth ci ufa. Poradzisz sobie. A teraz zróbmy sobie przerwę, dobrze? Ja idę się napić.
No dobrze, dobrze. I Sam, dzięki.
Ona nie zawsze jest taka poważna, wiecie?
Dalej, dalej, bo znowu przegrasz zakład.
Jak możesz sugerować, że nie biorę tej wyprawy na poważnie, Laro? Nie tylko rodzina Sam nas finansuje. Ja też włożyłem w to swoje oszczędności.
Wszyscy mamy w tym jakiś udział. Ale pieniądze kiedyś się skończą, Whitman.
Właśnie dlatego powinniśmy płynąć na wschód, nie na zachód.
Nikt nie wierzy, że Yamatai...
No to wisisz mi już dychę.
Nikt nie wierzy, że Yamatai leży tak daleko na wschodzie.
Pójdę po piwo.
Książki nie zgadzają się z tą teorią.
Ten, kto je pisał, nigdy nie odnalazł Yamatai.
Rozmawiałam już o tym z Rothem. Doktorze Whitman, nie ma sensu powtarzać błędów innych osób.
Nie zamierzam kłaść na szali własnej reputacji z powodu twojego przeczucia. To ja tu jestem głównym archeologiem.
A kiedy ostatni raz był pan w terenie bez ekipy telewizyjnej?
Ech, mam trzydzieści lat doświadczenia i dwa doktoraty. Jeden z historii wschodniej Azji. Niech pan się zajmie swoją łódką, panie Green.
Okrętem. To jest okręt, panie Whitman. Nie trzeba doktoratu, żeby to wiedzieć.
Słuchajcie, jeżeli popłyniemy na wschód, trafimy prosto do Smoczego Trójkąta. Dokładnie tam, gdzie powinniśmy.
Laro, moja ptaszyno, pójdę za tobą wszędzie, ale to miejsce ma złą energię.
Raczej szalone sztormy. Przy nim trójkąt bermudzki wygląda jak Disneyland. Ja w to wchodzę.
Z opowieści o królowej Himiko wynika, że potrafiła wywoływać burze. W mitach zazwyczaj tkwi jakieś ziarno prawdy. Co jeśli Yamatai leży właśnie gdzieś w środku tego trójkąta?
Spójrzcie, to zdjęcie satelitarne Smoczego Trójkąta.
Nie wyglądają zachęcająco.
Dopóki jest tam mokro, mogę płynąć.
Nie, no nie mówcie, że poważnie od...
Dosyć! Reyes ma rację. Nie mamy pieniędzy do zmarnowania. Teraz albo nigdy. Lara zaoferowała nowe pomysły i plan. Ja tu jestem kapitanem, więc decyzja należy do mnie. Płyniemy do Smoczego Trójkąta.
Po co ja tu jestem?
No dobrze. Przedstaw nam swój plan.
Nie mogę tak tu siedzieć. Muszę znaleźć coś do jedzenia.